Dzień dobry, zapraszam Was dzisiaj na kawę do, do kawiarni, do miejsca, które bardzo lubię w Vancouver. I chciałabym z Wami porozmawiać na temat, jak adaptować się do nowego miejsca. Chciałabym wa- z Wami podzielić się, jak u mnie przebiegał ten proces, jak przyjechałam do Kanady, jakie pierwsze działania musiałam podjąć. Czyli przylatujemy do Kanady i co? I budzimy się tak naprawdę w nowym miejscu, w nowym kraju, w nowym łóżku i co trzeba zrobić? No tutaj sugerowałabym pierwszym krokiem jest wyrobienie na pewno numeru telefonu. Kolejno lecimy do urzędu i wyrabiamy sobie S I N, czyli Social Insurance Number. Przyjeżdżając tutaj do Vancouver, um, szukałam pracy w swojej branży. I tutaj jakie pierwsze kroki trzeba podjąć? Update'ujemy LinkedIna, e, przygotowujemy sobie C V, e, umawiamy się do agencji e, i tutaj poniżej znajdziecie listę agencji, z których ja korzystałam. Trzy tygodnie zajęło mi znalezienie pracy, czyli mniej więcej trzy razy w tygodniu umawiałam sobie spotkanie. No oczywiście nie było to tak, że pierwszego dnia dostałam mnóstwo telefonów. Pamiętam jak dzisiaj, jak pierwszy raz zadzwonił telefon i po prostu zapomniałam angielskiego. Przed decyzją o przeprowadzce do Kanady dziesięć lat spędziłam w Krakowie. W Krakowie studiowałam, w Krakowie mieszkam oraz studiowałam i pracowałam. Um, po tych dziesięciu latach, po pięciu latach a pracy tak naprawdę w jednej dużej firmie, zdecydowałam się, że pora na zmiany. Zdecydowałam się, że pora spróbować życia za granicą, że mam lat trzydzieści i kiedy jak nie teraz. I tak przyjechałam do Kanady. Z czego zrezygnowałam? Z umowy na czas nieokreślony, a z fajnego stanowiska w Krakowie a, i przyjechałam tutaj. Przyjechałam tutaj tak naprawdę nie mając pracy, czyli to pozwolenie zostało wystawione na granicy i cały ten proces szukania pracy był już tutaj na miejscu. I tutaj chwilkę o tym, że tak naprawdę wychodzimy z tej swojej strefy komfortu, rezygnujemy ze stabilnego życia, z umowy na pracę na czas nieokreślony i tak naprawdę nie wiemy, co dalej. Odbieramy te telefony, umawiamy spotkania. Jest bardzo dużo emocji przy tym. Generalnie sam proces szukania pracy jest w sobie, um, wiąże się z tym, że bardzo łatwo stracić wiarę w siebie. A, a i tutaj dodatkowo jesteśmy poza granicą, nie ma tego wsparcia rodziny, nie ma tego wsparcia przyjaciół, więc jest dodatkowo ciężko. Różnica z Polską jest dziewięć godzin, więc no ciężko jest zadzwonić do kogokolwiek. I tak naprawdę pod koniec dnia, kiedy te emocje opadają i jednak chciałoby się podzielić a, tymi przeżyciami, no niestety wszyscy w Polsce śpią.
Co zaskoczyło mnie najbardziej? System linkowy w autobusie. A, i to, ale przyznam, jest to ogromny plus, że jednak no, nie ma tego prawa dżungli, e, czyli wszyscy ustawiają się i czekają na autobus i kto pierwszy po prostu przyjdzie na ten przystanek, ten wsiada. W Polsce wygląda to troszeczkę tak, kto większy albo sprytniejszy, szybszy, ten wsiada, więc tutaj jeżeli, no nie, jeżeli nie poczekasz, to bardzo szybko Kanadyjczycy czy osoby mieszkające w Kanadzie powiedzą ci, że o nie, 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 ja tu byłem pierwszy, a, ale w taki bardzo fajny sposób, kulturalny. A, i tacy są właśnie Kanadyjczycy, tacy są ludzie mieszkający tutaj, bardzo uprzejmi. Co, która mnie zaskoczyła, to jednak ilość narkomanów i ludzi bezdomnych w tym mieście. Jak każde miasto, również Vancouver, a, ma swoje problemy i tutaj na pewno ilość osób, które, które w drodze do pracy spotykamy, a, leżących na ulicy, jest naprawdę, naprawdę przerażająca i ogromna i to zszokowało mnie, przylatując tutaj. Dlaczego Vancouver, dlaczego Kanada? Rok przed przeprowadzką, dokładnie rok wcześniej, w lipcu, odwiedziłam moją rodzinę wraz z mamą, która mieszka, a, rodzina, która mieszka w Kelownie i wtedy zakochałam się w Kanadzie. Miałam tą przyjemność, że zrobiliśmy bardzo fajną trasę um, kamperem i była to trasa przez Banff, Jasper, Louise Lake, czyli taka naprawdę bardzo, bardzo e, klasyczna trasa, prawie dwa tysiące kilometrów. I wtedy również, wydaje mi się, że widzicie, wszystko jest po coś. Wtedy również e, był overbooking e, z Kelowny do, do Stanów, gdzie tak naprawdę leciałam dalej. I miałam ten transfer Vancouver. Vancouver spędziłam w centrum trzy i pół godziny. Pamiętam, że przeszłyśmy się z mamą od Canada Place Seawallem w kierunku Stanley Parku. I pamiętam już wtedy stanęłam, popatrzyłam, nie powiedziałam tego mamie, ale zdecydowałam, że tak, są góry, jest woda. A pamiętam ludzi bardzo sportowych, biegających, a taka miła aparycja, miły klimat i wtedy zakochałam się do tego miasta. Wtedy wiedziałam, że tutaj będę mieszkać. Wrócę teraz do kwestii finansowych. Ja zaczęłam pracę po trzech tygodniach po przylocie, czyli bardzo szybko. Pracę, którą znalazłam, i było to stanowisko, powiedzmy, intermediate, a, czyli tak naprawdę no, trzeba mm, wynająć mieszkanie, czyli po tym jak już wyrobimy sobie S I N, będziemy mieć numer, szukamy mieszkania. Ja tutaj polecę stronę PadMapper oraz Craigslist. Są też, jest wiele grup na Facebooku, z których też korzystałam. A, i tutaj troszeczkę jakie są ceny. Ja e, zaczynałam od mieszkania współdzielonego i była to kwota rzędu od tysiąca dolarów do ponad około tysiąc trzysta pięćdziesiąt. E, I jest to kwota w dolarach kanadyjskich, jest to kwota za dzielone mieszkanie z inną osobą.
Pozwolenie w ramach International Experience Canada Work and Travel daje to możliwość, że możemy pracować dla kilku pracodawców. Jest to pozwolenie dla Polaków, które możemy zdobyć a, do jednego roku. Jest to Open Work Permit. Chwileczkę o emocjach. Tych emocji jest naprawdę, naprawdę dużo. Czyli jest ten etap, kiedy żegnamy się z naszą rodziną, z naszymi przyjaciółmi, z naszymi kolegami z pracy, z pracodawcą. I ten okres przed przylotem jest bardzo intensywny. Tych emocji jest naprawdę, naprawdę dużo. I te emocje będą towarzyszyć również tutaj po przyjeździe. To wszystko jest nowe. Tutaj szukamy pracy, szukamy znajomych, szukamy swoich miejsc, szukamy miejsc, gdzie na przykład zaczynamy lubić po prostu do nich powracać. A więc są dni, kiedy mamy naprawdę ups, są dni, kiedy mamy downs i to wszystko wygląda tak. Także tutaj należy być cierpliwym i dać sobie a, taki room na te emocje. Kilka wskazówek dla osób, które przyjeżdżają. A, na pewno nie porównuj. Czyli w Polsce było tak, w Vancouver jest tak. No skoro chcesz, żeby było tak samo, chcesz, żeby w tej Kanadzie było tak samo, to wracaj do Polski. No tutaj naprawdę jest inaczej i wydaje mi się, że dobrym, a dobrym sposobem jest po prostu nie porównywać. Czyli spróbować jednak się zaadaptować do tego nowego miejsca, do nowego miasta, do nowego kraju, a nie próbować go zmieniać na taki kraj, z którego się przyjechało. Kolejną wskazówką dla osób przyjeżdżających jest takie mało planowanie. Staraj się po prostu robić plan na jeden dzień i wtedy zobaczysz, że dużo więcej zrobisz. No, na początku, tak jak powiedziałam, są formalności do załatwienia, trzeba znaleźć mieszkanie, a, trzeba znaleźć pracę, czyli rozpisujemy krok po kroku działania, które musimy podjąć, aby osiągnąć to, co chcemy. A w międzyczasie cieszmy się każdą chwilą. Rok mija tak szybko.